Siemaneczko, z tej strony Anty i chciałbym wam pokazać zajebistą gierkę Next Car Game. Także zaczynamy rozpierduchę na maksa z zajebistymi furami na plaży. Kurwa, jest pompa, więc zapraszam, pizgamy. Na początek dostajemy furę i o co tu chodzi? Chyba żeby zrobić jak największą rozpierduchę. Oczywiście można kamerki zmieniać, wszystko ładnie, pięknie. Więc zaczynamy naprawdę zajebistą miazgę. Tak jak widzicie, kurwa, każdy robi trzodę, jaką się tylko da. Więc i ja zrobię, może odpuszczę na chwilę te samochody i spróbuję tutaj coś. Kurwa, no nie poszło mi, co nie? Dobra, R-ką zmieniamy. Furę dostajemy <laughs> prawie nową. Podjeżdżamy pod młoteczek, zobaczymy to, co z nami zrobi. Jest moc. Zajebiście. Kto by nie chciał tak się porozpierdzielać. F-kę. Zrobiłem restart, to znaczy stopka. Lecimy. To ile metrów w górę? 40? Kto by to wytrzymał taką furą, co nie? Poszło dach, poszedł dach. Jest moc. I jeszcze na dobitkę koleś mnie zniszczył. No przecież tym już się nie da jeździć. Dajcie mi nową furę, no. Jakimś się naprawiało chyba furę. Restart. Naprawiało się FF. Dobra, taką furą się nie da jeździć. Na szybkości robimy restart. Lecimy jeszcze raz. Mam nadzieję, że już teraz będzie wszystko ładnie, pięknie i że dłużej wytrwam. Jeszcze muszę obczaić jak dobrze kamerkę taką. Jeps, po masce, kurwa, poszło. Spierdalamy do góry. Kurwa, tu się nie da wjechać, OMG. To nie było mądre. Ale jeszcze jadę, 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 kurwa, jadę do was. Także jest moc. Chyba już nie pojadę. Na szybkości zobaczę, jakim się naprawiało te. Samochody. Jakim to było? Zaraz zobaczę. Jestem już w nowej, zreperowanej furze, ale jak widzicie, kurwa, twardo, twardzi są, także nie wiem, co oni próbują. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Jepsom, dobijemy kogoś. Kurwa, nie wiem, kogo to wraki. Spróbujemy coś tam, kurwa, wykombinować z tym. Oj, masz. Poskakane. Pięknie. I dobij mnie, dobij mnie. Patrz, nie, nie dobił.
Tak jak widziałem, no gierka ma jakieś tam wymagania, tak, bo kartę jakąś powiedzmy GFA 600 co najmniej, no w sumie tam już od 400. Jeżeli chodzi o ramy, to takie 4 giga na pewno by się przydały. Ale zabawa jest przednia, no nagram wam to jeszcze parę na... <laughs> Chciał mnie dobić, kurwa, dopiewany. Uciekamy. Nie wiem, czy kamerkę zmieniłem. Dupniemy go w tej ścianie, kurwa, jebć ci chuje w czoło, kurwa. Dokładnie, zobacz, patrz, ten ma chyba nową furę. Kurwa, nie trafiłem. Beczki. No, to było śmiało. Jedziemy tu na górę. Nie wiem, czy jest opcja multiplayer, jeżeli jest, no to wypas by był, co nie? Także na spokojnie spróbujemy. Kurwa, tu się nie da na spokojnie. Dobra, szybko nową furkę. Cyk, jest nowa furka. Ogień, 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 pany. Trzeba się zająć trochę tymi dyziami. Za dobre samochody mają. Patrz, on go goni, a ja go dupnę. Jest, kurwa. Tu nas wykurwi w powietrze, jak na to wjedziemy. Kurwa, nie ogarniam, nie ogarniam. Jeps, jeszcze raz w górę. No, w górę. Poczekamy, poczekamy. Będzie dobrze. 3, 4. <laughs> Jest dobrze, spierdalamy, bo... Nie no. Ale żeby nie było, to... <laughs> No zobacz. Uj, muszę wyjechać, nie babata. Teraz mnie pewnie ktoś dobije z boku. Je, przecież tym się już nie da jeździć, nie? Ale będę jeździł tak długo, aż mi się... Kurwa, nie wiem, kółka skończą. <laughs> Mały problem, mały problem. Zaraz zobaczymy, co się dzieje. Już jestem, o dziwo, mały problem był, bo mi coś tam wyskoczyło. No nagły spadek FPS-u, coś takiego, więc trzeba zobaczyć, co było powodem. Jeszcze chwilę ponapierdzielamy się tu samochodem. Spróbujemy wjechać tam i zobaczymy, co się stanie. Ale kurwa, Anty, wiedź tam, no kurwa, wjechałem. Beka, co?
Czyli można jeździć dookoła, jeżeli się nie mylę. A wyjechać stąd? O, właśnie tak. Tu widziałem jakieś rekordy. A. No dobra. Spierdalaj, dyziu, ja tu rekord jadę, kurwa, pobić. Nie w tą stronę, kurwa. Chodź, dobra, restart. Spróbujemy podjechać. Chciałem to, kurwa, na spokojnie zrobić. Ja pier... Sorry za przekleństwo, <laughs> ale... No zobaczcie, przecież to już nie powinno jeździć, tak? A to jeszcze pizga wrotki, że... A, tu można wyskoczyć, czy o co tu chodzi? Nie, no tym to już nie pojeździmy. Szybko nowa fura. To by było to. Trzeba coś jeszcze wypróbować. Dobra, wiem gdzie już polecę. Mam nadzieję, że się uda, zanim rozwalą mi furę. Kurwa. No i co teraz się znowu stało? Jakieś problemy są z tą grą, także... Albo ja mam za dużo powłączane. Nie wiem, czy mnie słychać, czy nie, ale nawet nie mogę przerwać nagrywania. Duszę. No dobrze, jesteśmy już na nowo. Miałem małe problemy z antywirusem, także wszystko myślę, że będzie ok, jak to naprawię, bo musiałem go wyłączyć. I wypadałoby się pożegnać w tej gierce, tak? A nie tak nagle zniknąć. Jeżeli chodzi o samą gierkę, no to fajne, jeżeli ktoś lubi zabawę samochodami jako taką rozpierdziuchę, powiedzmy, tak jak ja na przykład czekam teraz na serwer z gry Metin 2, no to jako takie zajęcie jest. I to by było tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że się uda wskoczyć w okienko. Czy to w ogóle jest realne? Jest, pięknie. Jestem mocny. Jeszcze zrobię ten przeskok tutaj, może się uda. Polecam gierkę. Jak widzicie, no zabawa jest przednia. Jeżeli dałoby się jeszcze jakieś opcje poustawiać, to na pewno byłoby w ogóle cudeńko. Chyba za słabo się rozpędziłem. <laughs> Chyba tak, także jeżeli się podobało, zostaw łapkę, <laughs> ewentualnie komentarz.
Trzymajcie się ciepło, ja skaczę dalej, lecę pod... O, jeszcze tu. <laughs> No i co? Ktoś inny dostał. No kurwa, zawisłem, a chciałem tak zakończyć ładnie. Już tak nie może być, tak? Jeps, dobra. Strzałeczka na razie, hej.